Witam serdecznie na kanale Lotowanie Andrzeja i zapraszam na relację z targów w Radomiu. No dzisiaj targ jest słaby, mizerny, bo mówię, śnieg padał w nocy, na minus jest 2 temperatury, ale najwięksi twardziele dojechali. Między innymi jak zawsze pan Eugeniusz jest na swoim posterunku i nagrywam teraz pana Eugeniusza tutaj takie maściuszki. Turczynki u nas mówią, turczyny, maściuchy, jak zwał, tak zwał. Ile panie Eugeniuszu, to jest parka parzysta?
6 stówek.
Ile?
6 stówek.
6 stówek do zapłacenia, czy tam idzie coś utargować?
No trochę może, ale dużo nie.
Dużo nie, ale to jest z panem Eugeniuszem, tu można rozmawiać, za pana Eugeniusza mamy namiar. 600 zł cena wyjściowa, parka parzysta. Pana Eugeniusza jest namiar. Co do pana Eugeniusza mamy? Co ten krymeczek jest?
To wygląda na samicę, bo to jest złapane, ale co żeby...
Wygląda na samicę, łapane nie wiadomo co to jest.
No, 22 rok,
22 rok, ładne łapcie, piękne łapcie, piękna barwa.
3,5 dychy.
35 zł to kosztuje. Nyweczek, co to jest?
Samczyk 20,
Kosztuje. Ten biały pocztowy.
40 zł.
40 zł. Samczyk czy samica?
Samczyk.
Samczyk, a ciemny?
Ten murzynek 10 zł, samica.
No. I samiczka 10. Mam takie parzyste orzełki. Ile panie Eugeniuszu tutaj za te orzełki?
250 zł.
250 zł, ale też jest coś utargowania, chyba te 50, tak żeby opuścić.
Tak.
Parka parzysta, parka dobrana, 250 zł. Takie dzisiaj mam gołębie przy czwartku. Tu mamy moje gołębie, moje te cztery samiczki, trzy z zeszłego roku, taka wyloteczka. Tutaj to jedna kosztuje 3 dyszki, resztę po 2,5 dyszki. Mówię, samiczki młode, z zeszłego roku to jest przylotowana samiczka. Na białym ogonie 3 dyszki, ceny też tam do uzgodnienia. Także takie jeszcze zostały samiczki 4. Nie ma samców, nie dokupujemy. Przywitanie jest. Co to jest widny Kenek? Jest Samczyk, dyszkę.
Dyszkę, samiec.
U Janka są przeważnie dyszkę, dwie dyszki to jest maks.
Rzeszowskie i czerwone.
I biały rzeszowski i czerwony. A ten biały rzeszowski to co to jest, samczyk?
Samice białe są.
Samice białe rzeszowskie mamy dwie i po ile? Jakie ceny wyjściowe tych samiczek?
Po stówce.
Po stówce za te rzeszowskie. Kolega czyta komentarze pod filmem. A ten czerwony to jest?
Też samiec, to jest też szybko.
Też stówkę kosztuje. A ten winerek, co kosztuje to jest 20 zł.
Tam 20 zł tam. Siwa dycha.
Siła dyszka. Ten pawik to co to jest? I on kosztuje? 4 dyszki pasiate. I kosztuje? 2 dyszki. To mamy biały pocztowy i te biały po ile? Po 15, a ten bok? Samczyk? Samczyk. Ten bok ma ładne tarcze, ładny ten bok jest. Tam takie perłowe, widzę, nie wiem co to jest, Budapeszt. Widymek i nyweczek, ale też nie ma właściciela, taki piszczaczek. Tam ktoś przywiezie coś, to od razu koledzy lecą i kupują. To widymek żółty, nie wiem co to jest. Perłowy Budapeszcik. Nie, fajny ten widymek żółty, ale nie wiem co to jest. Nyweczek czarny.
Budapeszt kończaty, co to jest? To ten to kosztuje troszeczkę, nie? I co on kosztuje?
40 zł.
40 zł, no i tak, no a ten?
A z piątkę.
Ten piątka, jaka różnica? Widzę właśnie ten jest kończaty i dlatego. Wianek ma, końce ma, to jest kończaty, dobrze mówię, nie? A taki Budapeszt drugi piątkę. Także jest różnica między Budapesztami, między każdym rasą gołębi jest kolosalna różnica. Tu mam takie pocztowe i te pocztowe po ile?
30 zł.
30 zł. A masiok mamy ładny masiuszka, samczyk.
Tak, samczyk młody.
I taki samczyk co on kosztuje?
Dwie stówki ceny.
Cena wyjściowa 200 zł to samczyka. No dobra, on się kręci, jakby nie chciał, kurczę. 200 zł taki samczyk. Co ten nyweczek jest?
Samiczka 200 zł.
I co ona kosztuje? Mamy 200 zł kolega samiczka. Kolega czyta komentarze pod filmem. A ten widymek żółty to co to jest?
Samczyk
I co ten widymek kosztuje?
3 dyszki.
Budapeścik ten żółty kosztuje?
Samica 2 dyszki.
Perłowe?
5 dyszek.
5 dyszek. Kolega czyta komentarze pod filmem. Nyweczka taka samica. 200 zł. Cena też ktoś mówi kolega wyjściowe. Dziękuję wszystkim za oglądanie filmu, za subskrypcję, za komentarze, za łapki w górę. Pozdrawiam wszystkich, hejka. Dzisiaj targ lipa. Też się pana Eugeniusza, parka parzysta 600 zł. I tu mamy 200 zł. 200 zł, takie orzełki, parka parzysta. 200 zł za to orzełki. Dzisiaj targ mówię lipa, ale żeby ludzie czytali radar pogodowy, pogoda się zrobiła, pogoda dzisiaj teraz jest. Do południa ma nie padać. Tak wygląda tak, tu mam takie jaśniaczki. Zresztą otworzymy tutaj, zobaczymy. <clears throat> To pasiate i te karpiate, to co to jest na białym ogonie?
To jest samica, pasiate samiec.
I co ten karpiata kosztuje?
Łoczki para. 5 dych para.
50 zł parka. Te jasne, te wylotki po ile tu mamy?
Po dwie dyszki do zapłaty.
Po 20 zł do zapłacenia. Takie dzisiaj mamy gołębie. Też kolega to jest tutaj, no ale pogoda zrobiła swoje. Ale jakby pasiaty, to co to jest?
Samica żałobna.
Żamica żołna. I co ona kosztuje?
4 dyszki.
4 dyszki perłowe.
Perłowy 5.
50 zł samczyk. No a bystrzaczek ta żołobna, koloniata.
Nerwowy.
Nerwowe, bo w pracy. Momencik. Nagrywałem pana Eugeniusza tutaj maściuszki, turczynki. Parka parzysta, ona kosztuje cena wyjściowa. Panie Eugeniuszu ile?
600.
600 zł, ale ceny są też do uzgodnienia z panem Eugeniuszem.
Oczywiście, ja jestem zgodny.
Można negocjować. Pan jest elastyczny w cenach jak guma.
Tak.
Dostosowuję się do klienta, tylko w miarę...
Co najmniej 500 to muszę wziąć w rękę.
Tak jest, ale zawsze mówimy więcej, żeby było z czego opuścić.
Są młode gołębie z zeszłego roku.
Momencik.
Przelewem pan przyjmie?
Tylko czeków pan nie przyjmuje, panie Eugeniuszu.
Przelewem,
Czeków nie ma.
Na konto wpłyną.
<laughs> Czeków nie przyjmuje pan Eugeniusz. Parka parzysta, momencik, momencik, momencik. Co jest dobrze. Dobra, dobra.
Nie no, dobrana parka, ładna parka jest.
Tak. A kurczę. Tam na dobra, dobra, dobra.
Proszę pana, one legną się.
Tak. Będą miały jajka.
Też pana Eugeniusza parka garbaczy. I te garbacze parka parzysta, tak panie Eugeniuszu?
Tak.
Ile co one kosztują?
200 zł.
200 zł to też chyba cena wyjściowa, pan to tak ceni 200 zł, ale do opuszczenia coś będzie, nie?
Będzie, trochę będzie.
Co trochę będzie, w zależności od klienta. Pana Eugeniusza takie garbacze, tutaj mamy parka parzysta.
Ona jajka już się goni, teraz będzie miała. Bo miały jedne i się zmarnowały młode, zmarzły.
Proszę bardzo, parka parzysta pana Eugeniusza. Dzisiaj przy czwartku.
A to zdaje mi się, że jest samica, bo to nie odbuduje się.
Kurde, kolegi Pawła nagrywamy, to już poszły. To kolegi Pawła takie, to są samczyki czy para jest?
Nie, para, czerwony samiec.
Parka parzysta, czerwony, ile taka parka, Paweł?
8 dych.
Poczekaj, taka parka parzysta łapciatych. Dzisiaj teraz przed chwilą poszła, kolega dowiózł 80 zł.
No.
Tu Paweł, powiedz mi te krymki czarne, co mamy?
A samczyki obydwa.
I jakiej cenie? To kolegi Pawła nagrywamy.
Po 1,30, drugi 25, no dwie dychy.
To jasne wylocik, co to kosztuje?
A dyszkę.
Dyszkę, to mamy widymek żółty, co to jest?
Samiczka i samczyk.
I ta taka parka.
6 dyszek.
6 dyszek. Koroniaty, co mamy?
Koroniaty jasny jest samczyk. 15 zł na białym ogonie.
15 zł. Widymek, ten koroniaty.
Widymek to jest, gdzie on? A, to 3 dyszki.
O, to 3 dyszki, poczekaj. Widymka, o teraz. I ta koroniaty winer to w parze masz?
Nie, jest samiczka i samiec, ale nie są w parze.
I samiczka ile kosztuje?
I ona jest koroniata, a on jest gładki.
I po ile te koroniate?
Po 3 dyszki.
Po 3 dyszki. Paweł?
Czepelek piątkę.
Czepelek piątkę.
Bo w nocy przyszedł.
Te garbacze to parka parzysta. I takie garbacze ile kosztują? Ile?
200.
200 zł parka parzysta te garbacze. Ten karpiaczek co kosztuje?
Samczyk. Dwie dyszki.
Kosztuje? Dwie dyszki. Wyszwanczyk?
Samiczka.
Kosztuje?
Dwie dyszki.
Pasiaki tu mamy koroniate parzyste i co one kosztują?
Parzyste. 30 zł.
Nyweczek.
Samczyk.
I kosztuje takie garbacze, proszę, parka parzysta tych garbaczy.
Trzy dychy. Słoneczko wychodzi.
200 zł.
Mogłoby się zrobić 17 i znowu na szpital.
Tu takie mam hamburki, Włodek ma tutaj takie młodziaczki. Po ile tutaj te hamburki są młode?
Trzy dyszki.
3 dyszki, te jasne.
Po dwie dyszki sztuka.
Dwie dyszki sztuka pasiaty na białym ogonie.
Pasiak trzy dyszki.
3 dyszki, jakże koledzy tylko dowieźli. I te jasne masz po ile tutaj? Po dwie dyszki.
Tam jest z białym samczyk.
No.
Trzy dyszki.
Ceny kolega mówi wyjściowe.
Trzeci.
Tu mam takie jaśniaczki, widzę taki pasiaczek i koroniate, to i widzę jest i rumunek, i rumunek, i takie jaśniaczki. I w jakiej cenie tak mamy, kolego?
Od 5 po 10,
Ale to za sztukę, tak?
po 15 za sztukę. Zależy który.
Od 5 do 15 zł za sztukę.
Zależy.
A w hurcie jak mam ceny?
Kurcie po 7 zł wszystkie.
Po 7 zł. No, zapraszamy do Radomia, także po 7 maku można to wszystko kupić. Kolego, tylko tak, wszystkie, tak?
Wszystkie.
Wszystkie. Po 7 zł, ale wszystkie. To po ile te karpiaki? Po ile to?
15 zł para.
Para parzysta, 15 zł te karpiaki. A nie będzie droższy jak filmu, nie? Bo to Sławek ogląda. Tutaj taki, po ile ten taki samczyk, wlocik?
2,5 dyszki.
Dwie podyszki, co tu mamy jeszcze? O, tu mamy łapciaty jest winery łódzkie, właśnie te winerki łódzkie.
Winery łódzkie. I szpancerek staropolski.
Sam cztery sporo z Polski na czarnym dziobie. A te winery łódzkie ile kosztują?
4 dyszki.
Cztery dyszki takie winerki łódzkie. Właśnie one się pokażą. One są łapciate te winerki łódzkie, mają inne dzioby. To mam łapciate. Weź. Tu mam takie winerki łódzkie, jakby ktoś potrzebował. Kolega Zbyszek czyta komentarze. Parka parzysta winerków łódzkich. <clears throat> 40 zł, tak?
Tak.
40 zł to już do zapłacenia, nie ma co targować. Gołębie ganiane, pędzone.
Tak.
40 zł parka parzysta. Zbyszek kolega czyta komentarze pod filmem. Cztery dyszki taka parka przy czwartku. Koledzy dowożą.
Gonione po wodzie.
Mam takie piżaczki, widzę jaśniaczki. Ten to jest chyba zamojski. Po ile tutaj te piżaczki?
Po 10 zł.
Wszystko po 10 zł. Tu zamojski też. I pocztowy tutaj po 10 zł. Zapraszamy do Radomia w każdy czwartek tygodnia i w każdą sobotę bez względu na czerwoną kartkę. To w sobotę jest targ. Kto przyjdzie, ten jest. Wjazd jest wtedy darmowy. Po ile mam te jaśniaczki?
10, od 10 do 20.
Do 20 zł. Takie jaśniaczki mamy dzisiaj przy czwartku. Koledzy dowiozą klatkami.
Przy czwartku i tego.
Przy czwartku zapraszamy. Tu też po ile?
Gołębie doganiania pod tykę.
Potyczkę pod kijek.
No.
To od 10 do 20. A tak cena hurtowa, ja bym tak chciał tak kupić w hurcie?
Po 15 hurtowa cena.
Po 15 zł. Cena hurtowa. Dziękuję jeszcze raz. Także koledzy co chwilę dojeżdżają, przywożą, bo jest, mówię, pogoda. Ktoś by czytał radar pogodowy, to dzisiaj mama nie pada, że pół dnia w ogóle pogoda jest.
Tak, tak.
Takie jaśniaczki jeszcze są dowiezione. No.